Ja jestem przeciwko aborcji. Ja bym w życiu nie była w stanie coś takiego zrobić, ale ja decyduję tylko za siebie. Ja nie mam pojęcia, przez co przychodzi taka kobieta i co ona musi czuć. Więc ja nie decyduję za nią i ja nie oceniam jej. To jest jej wybór. Każdy ma swoje sumienie i żyje według swojego sumienia. I ja jako osoba wierząca i jako influencerka chciałabym Was poprosić o modlitwę za Polskę, bo we're not doing too good right now. We really need it. I to nie musi być jakaś modlitwa z książki albo różaniec czy coś takiego. To może być zwykła waszymi słowami modlitwa po prostu, żeby w Polsce w końcu się lepiej działo. Jeszcze chcę szybko coś dopowiedzieć. Jestem w pełni świadoma, że bardzo dużo osób może się ze mną teraz nie zgadzać z tym, że jestem przeciwko aborcji i w ogóle rzadko teraz znajduje się influencerów albo jakieś osoby publiczne, które są przeciwko aborcji, ale ja jestem bardzo dumna z tego faktu, ja zawsze będę z tego dumna i jeśli ktoś teraz chce mnie odobserwować, bo ja jestem przeciwko aborcji, be my guest, proszę bardzo. Adios amigos, bitch.